My zbliżamy się ku końcowi i przed tym, jak oddam głos panu Marcinowi Nowackiemu do takich słów na zakończenie, chciałbym zrobić niewielkie ogłoszenie, że zaraz po naszym spotkaniu zapraszamy wszystkich uczestników i naszych prelegentów na tak zwany niewielki event, który odbędzie się w sali biblioteka danego hotelu. My pokażemy, jak się tam dostać i będziemy tam na Państwa czekać. Będziemy mogli porozmawiać w takiej atmosferze, przyjaznej atmosferze. A teraz oddaję głos Marcinowi.
Dziękuję, Nazar. Rozmawialiśmy o finansowaniu w sektorze bankowym, to ja może podsumowanie rozpocznę od tego obszaru, choć mam przygotowane to na koniec. Na pewno przy finansowaniu, w szczególności dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw, bardzo jest ważne to, aby na dużą skalę docelowo wprowadzić dla firm ukraińskich produkt gwarancyjny. I na to, myślę, będą, wiem, bo taki dialog z Komisją Europejską prowadzimy, będą środki Komisji Europejskiej, aby gwarantować pożyczki w sektorze bankowym, w sektorze komercyjnym dla tych firm, które z uwagi na zmniejszenie się gospodarki Ukrainy, na utratę rynku, nie mają odpowiedniej zdolności kredytowej, a potrzebują finansowania. Tego typu produkty były swego czasu bardzo popularne w Polsce. Ja w wielu swoich biznesach korzystałem z pożyczek, gdzie kupowałem gwarancję, która de facto była pomocą, tak zwaną pomocą de minimis w ramach programów Unii Europejskiej. I wiem, że taki pilotaż z udziałem Kredobanku jest szykowany. Najpewniej niedługo będzie ogłoszony, czyli Bank Gospodarstwa Krajowego jako instytucja właśnie zarządzająca środkami unijnymi z Kredobankiem będzie robiła pilotaż takiego przedsięwzięcia dla wybranej grupy branżowej w sektorze małego i średniego biznesu. Idea jest taka, że później to ma być rozszerzone na inne banki i inne sektory, ale to powinien być bardzo mocny przekaz z poziomu biznesu ukraińskiego. Dzisiaj Stefano Malia dzisiaj rano o tym mówił, że my jako grupa pracodawców w Europejskim Komitecie Ekonomiczno-Społecznym taki apel do komisji już kilka tygodni temu wystosowaliśmy, że pilne jest wdrożenie produktu gwarancyjnego dla sektora MSP tutaj w Ukrainie. Dzisiaj omówiliśmy konkretne projekty inwestycyjne, które tutaj skoordynował Ukraine Invest i SUP. Bardzo się cieszę. Chciałem tylko bardzo jasno powiedzieć, że ZPP jako jedna z wiodących organizacji pracodawców w Polsce, ale też Europie Środkowej i Wschodniej, jest gotowa poszukiwać dla Was, dla Waszych firm, partnerów biznesowych, klientów w Polsce. Mamy już pierwsze firmy ukraińskie, które prowadzimy, przedstawiamy do partnerów, do naszych członków, ale nie tylko na terenie Polski. Jesteśmy gotowi taką działalność dalej prowadzić. Mamy już mały, dedykowany zespół, który się tym zajmuje, ale pod koniec, może nawet w połowie stycznia, pod koniec stycznia na pewno będziemy mieli 5 osób z naszego zespołu, które się tylko tym będą zajmowały. Tylko obsługą ukraińskich firm, które potrzebują nowych partnerów handlowych, nowych relacji biznesowych, przedstawienia do instytucji polskich, pozyskania nowych klientów. Także to jest kierunek, w którym my bardzo wyraźnie idziemy. Po to tutaj też utworzyliśmy biuro i Nazar prowadzi naszą aktywność wspólnie z Tatianą, aby to biuro i Nazar Bobicki był takim punktem kontaktu i mógł przekierowywać wstępnie te tematy, organizować i przekazywać do zespołu, który mamy w Warszawie. Mowa była o instrumentach finansowych i ubezpieczeniowych. Mieliśmy całe spektrum instytucji od Polskiego Funduszu Rozwoju przez Bank Gospodarstwa Krajowego czy KUKE. Bardzo się cieszymy, doceniamy to, że KUKE wróciło z ubezpieczeniem należności na Ukrainę, ale mamy świadomość, że to z punktu widzenia polskiego instrumentarium asekuracji ubezpieczeń to za mało. Dlatego my podjęliśmy wspólnie z Sergiem Cywkaczem chyba 2-3 tygodnie temu podczas naszej takiego spotkania roboczego w Warszawie projekt, aby opracować zestaw rekomendacji dla polskiego rządu, polskich instytucji rozwojowych, jakie dodatkowe produkty asekuracyjne w zakresie ubezpieczeń są potrzebne dla polskiego biznesu.
I znowu mogę zasygnalizować, że część rzeczy się działa. Od wielu miesięcy apelowaliśmy, tutaj będąc w Lwowie, w Kijowie w lipcu tego roku, o asekurację ubezpieczeń dla branży transportowej. To się dzieje. Znaczy, to wymaga zmian prawnych, ale mam nadzieję, że to się zadzieje w Polsce i będziemy mieli dedykowany instrument asekuracji ubezpieczeń dla środków transportu, ale też ładunków, po to, żeby polskie firmy mogły jeździć i mieć ubezpieczenie po normalnej cenie wjazdu na terytorium Ukrainy. Mamy świadomość, że aby firmy tutaj polskie były bardziej obecne, inwestowały, wynajmowały, użyczały urządzenia, maszyny, musi działać na czas wojny ubezpieczenie majątkowe. Oczywiście znowu z jakimś limitem do kwoty i w tym zakresie też będziemy mocno naciskać. To jest w naszym interesie, aby były produkty asekuracyjne. Znowu, aby takie ubezpieczenia były możliwe. Myślę, że każde państwo, które myśli o mocnej obecności tutaj w Ukrainie na różnym poziomie świadczenia usług, inwestycji, musi mieć to instrumentarium finansowe na czas wojny. Ono może być, nawet musi być z uwagi na koszt ograniczone do danej kwoty w przypadku konkretnego produktu, ale musimy jako jedno z największych państw Unii Europejskiej takie produkty zapewnić. Wiem, że nad podobnymi produktami pracują Niemcy i myślę, że to jest kwestia czasu. Jak powiedziałem, myślę, że jeszcze w najbliższym miesiącu, może dwóch, będzie produkt ubezpieczeniowy dla branży transportowej. Także dużo się dzieje, dużo się zadziało nawet w ostatnich kilku miesiącach, odkąd tutaj byłem ostatnim razem. Mamy nowe potrzeby, mamy te gigantyczne potrzeby i wyzwania energetyczne. Sergij Cywkacz wcześniej zadał pytanie, jak zachęcić, dlaczego polski biznes powinien teraz tutaj inwestować. Ja się zgadzam z tym, że teraz koszt tej decyzji, czy jakby próg wejścia jest dużo niższy, jaki będzie po wojnie. I ten czas można dobrze przygotować. Można mieć taki wstępną deklarację do danej inwestycji, danej obecności tutaj biznesowej. Można przygotowywać studia wykonalności.
Nawet jeżeli biznes w przyszłości z niego nie skorzysta, to to jest gotowy dokument, który może być sprzedany koinwestorowi, oddany innej firmie, która będzie chciała inwestować. Także czas na takie projekty jest właśnie, właśnie teraz. Podam przykład dużej inwestycji infrastrukturalnej. Ja byłem też zaangażowany w ostatnią rewizję sieci TEN-T na poziomie Unii Europejskiej, czyli zmianę tego szkieletu transportowego Unii Europejskiej. Ukraina została włączona w sieć TEN-T. Dwie główne drogi kolejowe są w tym planie. Jedna przez Lwów do Kijowa, druga z Lublina przez Lwów, Czerniwce do Konstancy w Rumunii. I znowu bardzo dobry przykład, jak czas można wykorzystać. Polska zadeklarowała, polski rząd, że jest w stanie dzisiaj, już teraz sfinansować studium wykonalności dla tej linii Lwów, Czerniwce, Konstanca, dla tej linii kolejowej, która będzie od zera budowana. Także to pokazuje, że jest masę projektów małych, średnich, dużych jak ten, gdzie możemy wspólnie pracować i iść do przodu. I wbrew pozorom, pomimo trudnej obiektywnie sytuacji i wyzwaniom, które mamy, możemy za kilka miesięcy być naprawdę zaawansowani z wieloma projektami, które niestety, ale być może bez wojny nie byłyby możliwe. Także wojna jest tutaj dla nas, dla was szczególnie to widać, gigantycznym bodźcem do szybkich zmian, do adaptacji. To, jak się adaptują firmy, jak my to obserwujemy z Polski, jak szybko się internacjonalizują ukraińskie firmy, to jest niebywałe i godne podziwu. Chciałem też powiedzieć, bo byłem chyba tydzień temu na spotkaniu u prezesa PKO BP, największego polskiego banku, który jest właścicielem Kredobanku. Te doświadczenia ukraińskich firm z Kredobanku na pewno będą w jakiś sposób nie jeden do jednego, ale to nie jest tak, że ukraińskie firmy przychodzące do Polski nie będą miały respektowanej żadnej historii kredytowej, będą miały na tą historię w bankach ukraińskich się patrzy i bierze pod uwagę. Także można absolutnie wchodzić do polskiego sektora bankowego i też otrzymywać w tym zakresie wsparcie. Znowu my możemy być instytucją i jesteśmy, aby do tych polskich banków ukraińskie firmy, nieważne czy mała, czy duża, przedstawić i wprowadzić. Także polecam kontakt. My na tej konferencji nie kończymy. Chyba w ostatnich 7 miesiącach zrobiliśmy 10 spotkań, około 10 spotkań w Polsce było 6, tutaj w Ukrainie łącznie 3 takich branżowych, gdzie rozmawiamy o konkretnych projektach i będziemy to kontynuować. Chcemy, aby Build Together, nasz program, był ciągle takim spinaczem i platformą do tego, aby przedstawiać projekty, szukać powiązań i partnerstwa i mam nadzieję, że między innymi Polski Fundusz Rozwoju będzie tutaj gigantycznym wsparciem i w przyszłości dostanie tytuł do tego, aby być też istotnym graczem. To taka moje życzenie, bo dzisiaj tego umocowania nie ma, aby był istotnym graczem przy odbudowie Ukrainy. Odbudowie, którą, powtarzam, rozumiemy tak, że ona się dzieje tu i teraz. Firmy ukraińskie działają, internacjonalizują się i dzięki temu wzmacniają potencjał do szybkiego odbicia ukraińskiej gospodarki. Dziękuję bardzo, zaszczyt być tutaj u Was i na pewno będziemy z powrotem.
Дякуємо, пане Марчин.
Dziękuję panie Marcinie za te bardzo przyjemne słowa na nasz adres, na adres naszych ukraińskich przedsiębiorców. Dziękuję przedsiębiorcom, dziękuję prelegentom za otwarte opinie i dziękuję bardzo naszym tłumaczom. Mamy nadzieję, że pomogliśmy Państwu i zapraszamy wszystkich.